Imprezy, balangi, dziury w pamięci, zapomniane nowe znajomości, niestrawność, ból fizyczny i psychiczny. Liczne zdjęcia, w których główną rolę odgrywa szkło. Te artystyczne foty, jak i szczątkowe wspomnienia pozostają przeciętnemu studentowi po ukończeniu studiów wyższych. Ale jak jest naprawdę?
Nie działam w żadnej organizacji studenckiej, imprezuję, ale nauka i troszkę pracy, to wszystko.
Działam w AZS-ie, w sekcji snowboardowej od jakichś 3 lat.
Nie, nie należę do żadnej. Imprezowania, czegoś takiego.
Chcieć to móc, a mogą wszyscy. Wybór organizacji i kół naukowych na Uniwersytecie Ekonomicznym jest bardzo duży.
Rekrutacja wygląda podobnie jak w każdym innym oddziale w całej Polsce. Składa się z trzech etapów. Najpierw aplikacji, którą można wypełnić online albo na miejscu. A oprócz tego są jeszcze później warsztaty, zajęcia grupowe i rozmowa kwalifikacyjna.
Rekrutacja do Wigoru trwa od 13 do 24 października. Standardowo pierwszy etap, czyli ankieta, którą można wypełnić na stronie www.wigor.pl.
Rekrutacji jako takiej nie mamy. Tak naprawdę uczestnictwo w naszym kole jest kwestią zainteresowań, chęci do pracy i chęci tak naprawdę do dobrej zabawy, bo wszystko, co robimy, jest w doskonałej atmosferze.
Co daje studentom organizacja?
Byłem koordynatorem dwóch projektów na Ekonomaliach, Piłkarzyki inaczej i hokej. Miałem okazję się zrealizować w roli koordynatora.
Najważniejsza rzecz, którą udało mi się zrobić w NZS-ie, czyli koncert na wrocławskim rynku. No nie powiem, praca bardzo duża i generalnie trzeba było poświęcić trochę wakacji i bardzo dużo pracy.
Dzięki temu, że jestem w Wigorze, poznałem wielu wartościowych ludzi, dzięki którym wiem, że Akademia Ekonomiczna to nie tylko nudne przedmioty, na których nic się nie dzieje. A tutaj naprawdę są wartościowi ludzie, warto z nimi przebywać i Akademia Ekonomiczna, tudzież Uniwersytet Ekonomiczny nabiera całkiem nowego znaczenia.
Moim zdaniem zdecydowanie więcej nauczyłem się w Wigorze niż na uczelni. Oczywiście to nie jest wiedza konkretna, taka sucha, tylko to są umiejętności.
AIESEC dał mi szansę rozwoju personalnego i dał mi też cel. Pozwolił mi odkryć moje silne strony, które wykorzystuję teraz zarówno w organizacji, jak i w swojej pracy poza AIESEC.
Wkład każdego studenta w organizację jest niezwykle cenny. Różnorodność oferty, która daje możliwości rozwoju oraz sprawdzenia się, jest niewątpliwie dużym plusem dnia studenckiego, który zaczyna się na nauce, a kończy na piciu. W końcu doba to 24 godziny, które nie powinny wyłącznie kojarzyć się z monopolem. Tak więc studencie, rekrutuj się. Dla kampustv Tomasz Wojt.